Block set up, ready to go. Just ahead of your... Yeah, vehicles through the roadblock.
Aj, dobra, wjadę tamtędy. O ludzie. Po co włączałeś? Hmm. Przywaliłem w ścianę, jak włączyłeś. Odrzuciło mnie. Już się minąłem? Nie. Czekaj. To stój na razie, a nie dasz rady.
Let's, uh, let's get another one set up now.
U, czyżbyś tak oddalił się ode mnie? Faktycznie, no. Dobra, dobra.
Logger went through the block.
No, staram się gdzie dojrzeć. Jesteś na tysiąc, na jedenaście tysięcy dziewięćset kilometrze. Dobrze, metrze. Zaraz się dorwę. Dobra, jest. Dobra, stój, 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 stój.